Mogę tylko w weekend. Dziś najkrótsza noc w roku. Postanowiliśmy wyjść w góry. Świetnie jest. Pada, leje. Prognozy są fantastyczne. Dziś najkrótsza noc w roku. Noc Kupały. Jak tradycyjni Słowianie powinniśmy po prostu się narżnąć w domu, a nie iść w góry. Pogoda masakryczna.
Leje.
Jakie są plusy wyjścia w górę w deszcz? Hmm. Mało turystów. A, i wody nie braknie. Nie, no jest moc. Niektórzy już mają miejsce, a my zapiżdżamy. No i mijamy schronisko na Błatniej. Klimat niezły, idziemy cały czas w chmurze. Się zachciało najkrótszej nocy w górach. Nie, no jest super.
To nie tutaj?
Nie wiem, to wy się rezerwowali.
To wchodzimy, nie?
Już wędrówki nasze wspólne nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Zamazany drogowskazu nie odczytam już. Hej, przyjaciele, hej, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, hej, chodźmy ze mną jedną. Znowu w życiu mi nie wyszło.
Jestem sam. Hej, hej, przyjaciele, przyjaciele, hej, zostańcie ze mną, ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam, wam oddałem. Hej, przyjaciele, hej, choć chwilę jedną, jedną, znowu w życiu mi nie wyszło, znowu
Będę sam. Muszę ją mieć! Muszę ją mieć! Czerwony jak cegła! Rozgrzany jak pies! Muszę mieć! Muszę ją mieć! Mogę
Jak się kochało, a już nic.
Opera mnie! Pościgałem dniami! W pościeli było z tym dobrze.